Hej, hej, jestem Carmela i witam Was w przeglądzie nowej paczki modów. Właściwie to dwie paczki modów w takim bardziej e, fantastycznym, mrocznym klimacie. Bierzemy się za przeglądanie, nie przedłużam. W ogóle to jestem lamą i e, nagrywam Wam to po raz drugi, bo nagrałam Wam tylko jedną część tej paczki, a paczka składa się z dwóch części od dwóch autorów. Linki macie w opisie i bierzemy się za e, nakrycia głowy. Nowych fryzur nie mamy, ale mamy za to taki przepiękny kapelusz czarownicy. No mówię, to są trochę bardziej mm, rzeczy w stylu fantasy, ale możecie też bez problemu je wykorzystywać w zwykłej rozgrywce, jeżeli gracie właśnie czarownicami, czy może jeżeli organizujecie jakąś imprezę halloweenową, kapelusz jest przepiękny, z kokardą i w ogóle tutaj z tymi e, takimi zawieszonymi mm, kryształami jakimiś, no wygląda niesamowicie. Może dla jakiejś medium, czy, e, czy właśnie dla wiedźmy, myślę, żeby pasował po prostu idealnie, uwielbiam. I oprócz tego mamy jeszcze kapelusz e, pirata, no słuchajcie, idealny kostium em, można stworzyć z tą paczką na Halloween w Simsach. Wiem, że już po Halloween, ale może lubicie grać właśnie w takie fantasy rozgrywki, więc może Wam się przyda. Ja lubię, więc myślę, że wykorzystam, a ten kapelusz jest po prostu cudowny. Oprócz tego mamy również nową biżuterię, mamy przepiękne kolczyki, które mi tutaj trochę ciężko pokazać, ale może takie zobaczycie właśnie w mm, takim bardzo klasycznym stylu z e, kamieniem i powiem Wam, że uwielbiam tę biżuterię z tej e, kolekcji, bardzo mi się podoba, jest taka właśnie mistyczna. Mamy też perły z również jednym takim e, głównym, dużym kamieniem po środku, wygląda to przepięknie. Jest też kamień e, księżycowy, ja się tak domyślam, że to jest kamień księżycowy, bo tak trochę go kolorystycznie właśnie przypomina i powiem Wam, że wszystkie obiekty tu mi się mega podobają. Mamy też ten naszyjnik tylko w wersji z e, trzema rzędami pereł, też wygląda pięknie i ta wersja z tym kamieniem księżycowym no po prostu jest dla mnie obłędna. No i oprócz tego jeszcze jeden bardzo mm, ciekawy naszyjnik, też z wielkim kamykiem, tutaj bliżej szyi taki trochę można powiedzieć choker, tutaj niżej wisi też ten kamień, także e, bardzo, bardzo mm, myślę udany obiekt, chociaż ja jestem e, totalnie na maksa zakochana w tym, jest przecudowny z tymi perełkami. I przejdziemy sobie teraz do strojów na całe ciało, bo tutaj tego troszeczkę mamy. Zaczniemy sobie od sukienki, która uważam, że jest całkiem udana, jest naprawdę bardzo, bardzo udana. E, macie wersje takie bardziej gładkie, delikatne, tutaj jeszcze jakiś wzorek na dole i na rękawkach i macie też wersje uh, bardziej, no właśnie, takie dające w oczy, intensywne, ze wzorami, z kolorami. Tutaj macie wersję jeszcze z jakąś taką z nietoperzami, także myślę, że i dla wampirzycy, i dla czarownicy będą te rzeczy idealne.
Kolejna rzecz to jest coś, co też na maksa mi się podoba. Bardzo lubię tę koszulę. To jest taka zwykła koszula w formie sukienki, troszkę dłuższa.
Aha.
Aha, właśnie tak. Cordelia stwierdziła, aha. <laughs> Bardzo, bardzo mi się ta rzecz podoba. Bardzo pasuje właśnie do magicznej rozgrywki i no mega, mega obiekt. Sama bym w sumie taką mm, sukienkę nosiła. E, I kolejną rzecz pokażę Wam za chwilę, bo musimy sobie tam coś pod nią podłożyć, bo to jest ten szlafroczek, tyle że bez żadnej bielizny pod spodem, więc nie chcę, żeby nam tutaj Cordelia świeciła tym i owym, więc pokażę Wam e, po prostu ten szlafroczek, tylko z wersją mm, z koszulą nocną lub taką sukieneczką pod spodem.
Ooh. Hmm.
Mamy też wersję z plamioną krwią, bardzo creepy w stylu halloweenowym. Tak, wiem, że już Halloween dawno za nami, ale e, myślę, że i tak się może coś takiego przydać.
Ah.
Mega obiekt, mi się też bardzo, bardzo podoba. I jeszcze jedna rzecz, to jest body, body, które może Wam służyć też za bluzkę, bo ono później też się nam przewija właśnie przez górną część garderoby i jest również w dodatkach, ale o tym za chwilę. A samo body e, myślę, że również jedno z ładniejszych, no szczególnie na przykład w tej wersji tutaj jeszcze jakieś nietoperze, w ogóle uwielbiam te kolorki. No i pokażę Wam teraz właśnie, jak wygląda ten szlafroczek, tylko musimy sobie podłożyć ten właśnie to body lub cokolwiek innego, jeżeli macie w dodatkach jakąś inną bieliznę, to podłóżcie sobie po prostu inną bieliznę i wtedy możecie wykorzystywać w połączeniu z, z tym właśnie szlafrokiem.
Huh.
Chyba że chcecie, żeby Wam sim biegał gdzieś tam, można powiedzieć, półnago, to też z tym szlafrokiem macie taką opcję.
Hmm.
Myślę, że fajne połączenie. A teraz weźmiemy się za górną część garderoby i tutaj mamy bluzkę, która przypomina do złudzenia sukienkę, którą tutaj wcześniej widzieliśmy, więc jeżeli chcecie wykorzystywać w połączeniu z, ze spodniami lub spódniczką, to możecie sobie tę górę właśnie tak miksować. Mamy również bluzkę, taką bluzkę piratkę, powiedziałabym, i strasznie fajnie ona wygląda tutaj z wiązaniem na biuście. Też myślę, że spokojnie możecie ogrywać jako kostium halloweenowy, ale i jako zwykłą letnią bluzeczkę. I jeszcze jedna rzecz, to jest właśnie to body, które już Wam wcześniej prezentowałam, tyle że w kategorii górne części ubioru.
Hmm.
I przejdziemy sobie teraz na dół, bo na dół mamy jedną nową spódnicę z takim złotym łańcuszkiem i strasznie mi się ten akcent podoba.
Aha.
Tak Kornelka znowu, Kornelka, Kordelka znowu skomentowała, aha, ale naprawdę powiem Wam, że brakowało mi do tej paczki wcześniej, jak pobrałam tylko jedną część, to właśnie nie miałam tej spódnicy i powiem Wam, że brakowało mi takiej fajnej spódnicy do, do tej mm, paczki, a teraz widzę, że ta spódnica no pasuje idealnie i strasznie się cieszę, że ogarnęłam, że jest też druga część tej paczki, bo by mi po prostu mm, sporo fajnych rzeczy umknęło. Tam w drugiej części jest chyba dziewięć obiektów, a w pierwszej części e, jest trzynaście obiektów. No i przejdziemy sobie teraz, tylko może ja Ci zostawię właśnie coś takiego bardziej neutralnego. Przejdziemy sobie teraz do dodatków. Tutaj mamy to body, o którym Wam już wspominałam i które już przeglądaliśmy. Mamy również takie rękawiczki na ręce, też w wielu kolorkach, też się fajnie prezentują. Oprócz tego mamy jedne nowe rajstopy z takiej siatki podarte I mamy również te same rajstopy, tylko że z siatki niepodartej.
Huh.
<laughs> No i do tego jeszcze jedna para rajstop z tym samym wzorem, które, który tutaj mogliście zauważyć na rękawiczkach. W każdym razie mega, mega to się fajnie prezentuje, też troszkę bardziej e, drapieżnie, troszkę bardziej właśnie rockowo, mrocznie. Przejdziemy sobie teraz do butów, bo mamy dwie nowe pary butów, baletki, e, też trochę bardziej rockowe i ja jestem w nich na maksa zakochana, bo uwielbiam właśnie balerinki, a te mają jeszcze e, nieco bardziej mroczny styl, bo tutaj i takie klamry i te, e, i te wiązanie na kostce w mm, czarnym kolorze, no super się to prezentuje. A jeżeli chcecie coś bardziej kolorowego, to oczywiście te buty są, są też dostępne w e, bardziej jaskrawych kolorkach. Mamy również jeszcze jedną parę butów, bardzo podobna do tych baletek, tyle że na platformie, no i e, troszkę inaczej przód e, wykończony, trochę takie cięższe i myślę, że do takich drapieżnych stylizacji byłyby też idealne. Myślę, że ogólnie cała paczka jest e, bardzo udaną kolekcją i tak jak Wam już mówiłam, mega spójna. No ja jestem zachwycona. Dla takiej fanki Halloween i ogólnie dla fanów rozgrywek e, w klimacie fantasy myślę, że ta paczka będzie idealna. Ja się będę powoli z Wami już żegnać. Mam nadzieję, że przegląd Wam się podobał, że będziecie pobierać, grać i bawić się dobrze. Dajcie znać w komentarzach, jakich jeszcze modów potrzebujecie, czego Wam poszukać. Zapraszam Was do łapkowania, do komentowania i do subskrybowania. Dzięki za oglądanie. No i cześć!